Witam Truskawka Lovee. Chciałabym w tym odcinku y, pozdrowić dwóch youtuberów. Navi YouTube, Navi YouTube i Brayana FIFA. Dajcie im suby i łapki w górę. I w ogóle moja przyjaciółka mi napisała w tego na Messengerze, żebym pokazała mój pokój, więc zapraszam. Tutaj macie mój plan lekcji, oto proszę. <laughs> Tutaj, tutaj oczywiście są moje e, ubrania na wieszaku. T P. Um, tutaj proszę, nie będziecie zain-, nie, tu jest moja bielizna, to nie będziecie zainteresowani, tu też, a tu, tu też. No to a tutaj są rzeczy na plastykę, trochę mam tu bałagan, ale wiecie, jak to się szybko pakuje się do szkoły. Tutaj następnie mam plecak Kaliny i jej mundurek, który trzeba nas następnie stąd sprzątnąć na chwileczkę. Tutaj są moje ubrania. I tutaj też, proszę, szał w trampkach. O, tutaj bardzo proszę. No i tutaj jeszcze mamy moje łóżko. Trochę na nim sierści, bo mój ukochany Łaciu. No chodź, chodź, chodź do kamery. No chodź, no chodź tutaj, no chodź, no chodź. Proszę. Mój mały śmierdziulek. Łaciu, przywitaj się. Hej, everybody. No, ciebie też kocham. Tutaj, o, jest moje, są tutaj moje pluszaki, z którymi śpię. Nie oceniajcie mnie. Tutaj są moje poduszki. A tutaj proszę są moje torebki, moje mini organki, na których brzdęgole. Tu są moje rzeczy, tu są moje łyżwy, moja gitarka i moja ukochana duża torebka, którą kocham. I love you. A tutaj następnie są zdjęcia z mojej komunii, tu jest jedno, a tutaj jestem ja jako malutka. To były czas, a tu jest babcią, to moja ukochana Violetta. No. Tutaj moje zdjęcia, nie patrzcie się na mnie, <laughs> tutaj, tutaj wiecie, no i tutaj jest moja ukochana lampka, tu są moje wszystko. No, no i tutaj jeszcze mam The Sims cztery z dodatkiem o pracę. <laughs> Jeszcze, a tu jest jeszcze mój autograf od Rudej, proszę.
Czekaj!
Proszę, patrzcie. No. Tutaj. Autograf od Rudej, a tu następnie mam takiego zarąbistego bałwanka, który jest do mnie bardzo podobny. Nie widzicie? Ja też tak świecę. <laughs> A tu moja kochana figurka cenzurę ma. <laughs> No, no i tutaj następnie jest mój pieseczek. Z żółwią mamy foremki, żeby się bawić. Jak nie ma. Tutaj są moje cienie do powiek.
Wygląda w nim bardzo tajemniczo. O, bardzo tajemniczo w nich wyglądam. My name's Bond. Julia Bond. No, no i tutaj macie moje tego, tutaj moje ukochane perfumy, które Zuzia Kuberska, pozdrawiam ją bardzo serdecznie, mówią, że śmierdzą, one pachną lawendą. Są bardzo ładne, Zuźka się nie zna. A o tych to najgorzej mówi. Mój Playboy, moje ukochane perfumy, bardzo ładnie pachną, Kalinka mi je kupiła na urodziny, a ta do mnie. Weź to, bo śmierdzi, można się udusić. No masakra normalnie. A tutaj proszę, jest mój ukochany kuzyn. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. Jest już trochę większy, ale tam. Tu moja kochanka... Kochanka. <laughs> Kochana kuzynka Ineska, też ją pozdrawiam. A tu mój największy skarb, moja kuzynka Michalinka, bardzo ją kocham, bardzo ją pozdrawiam. Okej. A to jest mój stolik z akwarium. Jeszcze y, miałam w takiej wielkiej kuli malusieńkie rybeczki, ale nie chciałam się zmienić wody i nie chciałam, żebyście je widzieli, bo syf tam był. Tutaj moje ukochane rybeczki, mój żółw ma na imię Leoś i już skończył. Rok już skończył. Pozdrawiam, po, pozdro Leon! I to na tyle w tym odcinku. Yy, jeszcze raz Wam powiem, żebyście najbardziej zasubskrybowali Brayana FIFA i dajcie mu łapkę w górę. A gdy Wam się podobało, to mi też dajcie łapkę w górę. Bardzo bym, bardzo bym Was prosiła. Yy, I może jeszcze namówię Brayana FIFA, żeby ze mną nakręcił odcinek, ale nie obiecuję, tylko go namówię. A ja mam urok do namawiania. To pa, widzimy się w następnym odcinku.